Jestem w Muski i śpię w pościeli. Taki różne zwierzątka, koty, owieczki, zajączki, kurczaczki, znowu jakieś koty. No więc tak, odprowadziłem Czeczu do szpitala. Jestem w Pamplonie i sprawdzę, co się zmieniło podczas mojej nieobecności. Jak widać, pogoda się nie zmieniła. Szaro-buro. Może i szaro, może i buro, ale oliwki są na drzewach w środku miasta. Proszę bardzo, jakie piękne drzewo oliwne. Takie. Piękna oliwka. Ekspansja chińska na Pamplonę trwa. Bar muzyczny z jedzeniem. Taki. No ładne zdjęcia. Krewetki, kwiatek z jajka, zupy, szaszłyki. Ale takich tu na pewno nie ma. Chociaż może i są ładne szaszłyki. No dobra. Jeszcze takie. Eksperci od herbaty bąbelkowej. Cokolwiek to znaczy. dwadzieścia osiem stopni Celsjusza. Nie wiem, o co chodzi. I zaraz obok kolejna ekspansja. Wok to wok. Gdzie się serwuje właśnie takie nieciekawe dania. No okej, mogą być ciekawe, trochę nudne. I tutaj jest Pamplona, a zaraz obok jest Poznań. Na przykład. A ja łokuję dalej. Tam. Tutaj też się zmieniło. Jakaś inna inwazja. Hawajska znaczy. Kiedyś był tu inny bar, teraz się zmieniło. No właśnie, to się zmieniło w mieście un- uniwersyteckim. Padła księgarnia Libreria Gomez. No taka księgarnia od zawsze tutaj. I niestety dwanaście godzin była czynna. Od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. I teraz zamknięta. A po drugiej stronie ulicy też była ta sama księgarnia i tak samo jest zamknięta. Tam po drugiej stronie dwanaście godzin widać napisane doce horas. No cóż, studenci nie czytają książek. Jestem w Cytadeli.
Co tu się zmieniło w tej cytadeli? Przy zbrojowni otwarto bar. Teraz jest zamknięty. Chociaż może nawet nie. Ale tu takie Sanfer Food. Na San Fermin, Sanfer Food. Zobaczę, co tam się dzieje w piecu chlebowym. A, hola, perdona. Perdona. Perdona, que, que ya salgo, ya salgo, ya no molesto más. Ya voy. Taka rzeźba, której kiedyś nie widziałem, z, pleca, z pieca chlebowego zostałem wyrzucony. Bo przeszkadzałem bardzo. Mówili, że pracują. Nie wiem, jak się pracuje z założonymi rękami. Jakoś trudno mi to sobie wyobrazić. Ciąg dalszy inwazji chińskiej. Ponoć z Tajwanu. Już wiem, o co chodzi. Z tą kawą, herbatą bąbelkową. Ona jest tajwańska. Tajwan. I tutaj takie różne mają. Tak, coś słyszałem, że to jest bardzo modne. Na końcu Paseo Sarasate jest yy, aj, Monumento de los Caídos, czyli poległych. Poległych dlaczego? Aj, wzniesiono ten monument, żeby yy, zasymbolizować jedność Nawarros w obronie swoich praw, yy, wolności, wolności mas, które są haj, dignas, dignas, no nie wiem, niż miłość i ke, niż własne, własne życie. No, że to tam oddali w imieniu obrony praw byłego Królestwa Nawary. Tu jest na przykład taki ładny element tego, który mi się podoba, ale tu jest coś, czego nigdy nie widziałem, bo się nigdy nie zbliżałem do tego pomnika. I tu jest to samo zapisane runami. O, teraz widać lepiej. Proszę bardzo. Aż się. Proszę bardzo. No nie wiem, czy to język smoczy? Ja to wszystko będę chciał przetłumaczyć.
Tak, ten kamień skądś tam, co niejaki Chapelier odkrył, chyba. A potem przetłumaczono języki. Tu jest właśnie wyjaśnione trochę lepiej, dlaczego tak miało być. Chodziło o, o fueros, czyli o, o lokalne prawa, które miały być zachowane po inwazji Kastylii na Nawarę, a nie zostały zachowane. Ale właśnie taki budyneczek, ale takie ładne elementy zdobnicze się tutaj czasem znajdują. O, taki, takie to są jakieś, są nie jakieś maszkarony, tylko twarze im poznikały. A tutaj, no właśnie, kardo. Kardo jako element zdobniczy też. I to, to tutaj już jest dokładnie napisane właśnie to, o czym mówiłem, że wchłonięcie Nawary przez Korona, przez Królestwo Kastylii, że, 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 że było poprzez wchłonięcie, ale jak, jako Unię. No dobra, to była agresja, ale niech se będzie. I że prawa wszystkich obu królestw miały być zachowane. I nie były. No, tu jest napisane, jest podstawa prawna de la ley seis de las Cortes de Olite del año mil seiscientos cuarenta y cinco, tysiąc sześćset czterdzieści pięć. Otóż to. No i podobna treść w euskerze. I jeszcze łańcuchy znajdujące się w herbie Nawary. I to są właśnie takie same łańcuchy jak tu. Się ciągną, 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 aż do kamiennych znowu. Jestem z tyłu katedry. Nie pokazywałem dotąd, co się zmieniło po drodze. Ale zobaczyłem tutaj, bo idę do mojego ulubionego miejsca, Caballo Blanco. Ale tu jest bardzo ciekawa rzecz. Tu jest po prostu taka tablica informująca, to się w ogóle nazywa Navarra de Cine, czyli Navarra z kina. Nie mówię o skinheadach. I właśnie. I tutaj jest to miejsce, ta fontanna, która pojawiła się w tym kadrze i opisane jest w jakim filmie. No a jakby ktoś chciał dokładniej, to tu ma. Niech sobie zeskanuje i sprawdzi.
A ja właśnie tym moim ulubionym zaułkiem na mury obronne z pięknymi widokami. No ładnie tu po prostu, ładnie. Ładnie, ładnie, pięknie. I to jest Rincon de Caballo Blanco. Knajpka zamknięta. Obsypane stoły kwieciem. Resztkami kwiatów. Pięknie tutaj. O proszę, to lubię. O, San Fermin. Nowy kiczowaty malunek. No jak ładnie to wszystko wygląda. Trochę wieje wiatr, mam nadzieję, że nie będzie zagłuszał za bardzo. Mury obronne, widoki. Kawałek knajpy, gdzie jest Caballo Blanco. I tam daleko katedra i park. Jestem na patio Pałacu Biskupiego Nawary, którego nie widziałem od środka nigdy. A jest tutaj bardzo ładnie. O tak, a tam jest wyjście i tam wychodzę. No i takie jest wejście, bo właśnie wyszedłem i jeszcze jest ładna podłoga. Tak. Pastorały. No i jeszcze z boku. Tak wygląda Pałac Biskupów Nawary. Na placu zamkowym, na Plaza de Castillo, co się zmieniło, a raczej co się nie zmieniło i co jest bardzo dziwne. Trawniki odgrodzone takimi brzydkimi płotkami. No i to podejrzewam od czasów San Ferminów zostało taka ozdoba wątpliwa. No właśnie. Bardzo brzydko to wygląda. Takie te. I to od czasów San Ferminów, czyli od, od lipca. Od połowy lipca aż do teraz. Taka ozdoba. Cały plac zamkowy, wszystkie trawniki otoczone takim czymś. Pomnik wzniesiony w hołdzie świętemu Ignacemu Loyola, założycieli, założycielowi zakonu jezuitów, herb Nawary. Panowie go niosą. On pewnie już tam jakoś dogorywa.
A było to dwudziestego maja tysiąc pięćset dwudziestego pierwszego roku. No nie wiem, może w jakiejś bitwie o obronę Nawary zginął? Wątpię, sprawdzę. Tego budynku też nigdy nie pokazywałem i sam nie wiem, co o nim myśleć. Czy on śliczny? Czy obrzydliwy? No ładne ma te wieżyczki, ale na przykład to wejście to przesada. Jestem przy dworcu autobusowym w Pamplonie i to <laughs> fajny pomysł w rezultacie. Metro Minuto to się nazywa. I po prostu są pomierzone odległości w minutach dla pieszego pomiędzy poszczególnymi punktami miasta. Trochę mało wyrazisty ten plan, a z drugiej strony jakby wszystkie rzeczy są zawarte. Cytadela, plac, Plaza de Castillo, tutaj taka duża, Taconera, Plaza de Ayuntamiento z budynkiem Urzędu Miasta i kierunki do różnych miejsc. No, całkiem niezły pomysł dla pieszego. Ciąg dalszy chińskiej inwazji w Pamplonie i nie tylko zresztą. Taka ładna knajpka. Kiedyś była meksykańska. Teraz jest, no nie wiem, chińska, nie? Tak, to jest miejsce tu, gdzie kiedyś moi koledzy mieli bar. A teraz jest tak ładnie, taki ładny taras zrobili. Wszystko zrobione z palet, czyli, czyli dość tanio. Pokryte sztuczną trawą. I żeby było śmieszniej, postawili tu po prostu jakieś kosiarki do trawy. I fajnie, bardzo ładnie. Podoba mi się. Rosną maliny w ogródku. Jakiś stoi grill. Naprawdę, bardzo ładnie. Może się pomieścić tutaj dużo osób, a jest pusto. Szkoda. Studzienka kanalizacji burzowej. Tu nie ma nic. Tu się nic nie zaczyna. Tutaj są trzy studzienki kanalizacji burzowej, ale też nie ma w nich nic tak naprawdę niezwykłego. Ale ta studzienka jest całkiem niezwykła. Przy niej zaczyna się morze. El mar empieza aquí. Przy tej studzience kanalizacji burzowej zaczyna się morze. I może warto czasem o tym pomyśleć, może warto by było to zapisać przy każdej.
Oto widok z mojego okna. Wieje wiatr, świeci piękne słońce, tam widać u góry kościół. Pada deszcz. I tu jest fronton. To jest boisko do gry w pelotę, czyli w taką grę, do której paletki pokażę potem. Tu jest droga. Linie są namalowane przez drogę. Prawie aż do, do drogi dla dzieci. Gdzie jest to po prostu boisko do gry w pelotę, przez które przebiega droga krajowa.